Siemanko wszystkim, dzisiaj sobie gramy kontynuację Moto X trzy M Pool Party pięć. Więc w takim razie piąty level. Uwaga, jazda! O, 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 nie, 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 dobra, dobra, dobra. O, dobra, jesteś w tą grę dobry, Max. No to można tutaj wsteczny, czy nie? Nie, nie można. Łe. O. No i żeś się potknął, Max. Brawo! Co ci się stało? Będzie może tak za chwilę? Aha. Może za chwilę będzie tak, że po prostu będę na zmianę jazd i pijak z autostrady. <laughs> Wiem, niektórych z was ta obecność pijaka z autostrady nie umila, ale to, ale to takich osób jest mało. Dobra. Więc będzie! Kto? <laughs> Co tu się stało? Więc tak może być, tam była meta. Okej. Rakietowy dopala! Świetnie!
Siemano, znowu jestem ja, dawno mnie nie było. Tak, bardzo dawno nie, mnie nie było.
Na pewno.
Napiszcie w komentarzach albo powiedzcie, czy chcecie mnie więcej, czy też nie. Co to za ściana goniąca? Same ściany go... Ja latam! Okej, dobra, jadę dalej. Ta, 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 ta. Ziu, co to nie? Oszukami zostały.
Okej, wróciłem. Co ja? Okej, okej. Jedź, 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 jedź. Ledwo co, ale się udało. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No na takich levelach to ja nie pamiętam, żebym grał. Co tu i... A, goni mnie! To mnie goni! No jakie ma... No ale... Czek! O, to był! O nie!
Co, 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 co? Oj, oj, meta! Dobra. Ua! No ba! Dobra, ktoś jeszcze oprócz mnie będzie. Jakiś ktoś, kogo nie znacie, ja też go nie znam. Jakiś ktoś, kto się wbije na odcinek przez przypadek. Będzie nim ktosiek. Łoż super ktoś.
Czemu ja muszę w kolej? Nie lubię tego. O nie, woda. O nie, nie ma checkpointu. Nie ma checkpointu. Dobra. Ja muszę iść, więc zostaw tak sobie na
Reklama! Już ominęły was dwie reklamy. Ogólnie jak z autostrady już go nie będzie dzisiaj na tym odcinku, bo mu się skończył czas antenowy. Co? No. Uff. Jazda, ziomy! Oczywiście tylko Grześ będzie tylko w odcinkach z B N G Drive. Więc dlatego nie ma Grzesia. Poza tym Grześ powinien mieć inny głos. Hi, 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 hi. Ale nie ma. Co tu się dzieje? Aha, okej. Super, świetnie. Level jedenasty. Zio, tu, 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 co? Ziu, tu, tu, tu. No au. Wiem, że cię bola, boli woda. Dziwny. Co to za dźwięki w ogóle robi? No chłopie, ty nie umiesz tego zrobić. Leć! Co? O nie, jeszcze jest. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie! A, a miało być tak dobrze. Uj, nie! Nie! Tak! Tak! Nie! Uj! Uff. Fajnie, że w tej grze są takie fajne dźwięki. Kierowcy. Nie, nie! Czy ja to kiedyś przejdę? To jest tylko level jedenasty. Tylko jedenasty! Była w mojej aplikacji. Mojej aplikacji Max, tak, mojej, zdecydowanie sto procent
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne.
aplikacji. Uaa! Tu, tu, tu!
Koła odjechały. No, wracając do mojej aplikacji H B O Max, chyba! Czy jakoś tak, że no, nieważne. Więc już trzy reklamy były podczas dzisiejszego odcinka. Co? Dzisiaj miał być odcinek z Minecraft Choroba i Pixel Party. Zrobiłem odcinek z tego, ale nie będzie na YouTubie. Nie, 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 nie wyszedł coś. Mimo że próbowałem, pomimo prób, teraz to jest chyba trzeci odcinek w tym dniu, który może uda się, może nie. Nie no, panie na motorze, był znak, uwaga na głowy. Znowu robisz i... Eee, nie! Albo zaśpiewaj piosenkę.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki.
Super! Było stop, było stop. Nie słuchałeś mnie. Słuchaj mnie! No Boże, masz się zatrzymywać. Nie. Boże, nie tak szybko. Nie da się... Nieważne. Świetnie, świetnie. Świetnie, co? Okej, świetnie. sześćdziesiąt sześć sekund. Ale fajnie to zrobił. Dobra. Można było zrobić szybciej, tak? Co, co, co? To jest ostatni le... To jest ostatni level. Nie rozkręcaj się tak tym w motorze. <laughs> Okej, na krosie, nie motorku. Niech będzie! <laughs> Tak, co? Tu jest odcinek z kulkami, co to? Co to jest? Coś leciało. Aha, to była meta. Nie mogę. Ui! Ui! E. Dobra, tamten miał być ostatni level. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Max Pro Player. <laughs> Nie no, żartuję, tak oczywiście subskrybuj, dawaj łapę w górę, dzwony. Okej, kolejna piąta reklama teraz była, oczywiście nie wchodził. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, piszcie. Aha. No i do zobaczenia kiedyś.